We've been wandering in the dark, a million miles apart, going nowhere. Believe that even if we're lost, you know it won't be long till we get there. Spinning round, no control.
Dotarliśmy do Świnoujścia i czas na...
Fajna ta restauracyjka.
czas na rybkę. Czas zjeść coś morskiego i odpocząć, bo mam jedenaście kilometrów w nogach. No, złap ostro. Pięknie. W porównaniu z moimi ostatnimi aktywnościami to ten wynik robi wrażenie. Masakra. Które zmęczenie jest. Ile wchodziliśmy? cztery godziny? cztery godziny, nie?
Oj, tak.
Wzdłuż plaży. Mi się aż katar puścił. Dorsz z sosem cytrynowym albo chru- chrupiąca flądra. Nas zaciekawiły te dwie rzeczy. A więc wjedzie dorsz. Wjedzie dorsz i wjedzie grzane wino. Będzie dobrze. No, więc dzisiaj idziemy na wiatrak taki wysunięty. On tam jest daleko, daleko, daleko. Więc idziemy sobie na ten wiatrak zobaczyć. A mała sobie śpi w łóżeczku. Znaczy w wózeczku. No. I teraz pewnie padnie na kilka dobrych godzin. W sumie nie pada super mocno, tylko szkoda aparatu. I szkoda nas, żebyśmy byli mokrzy w podróży. No dobra, to do zobaczenia tam przy wiatraku i wyspany.
O, dotarliśmy do wiatraka. Tam dalej jest niestety po, przez te kamienie nie idzie z wózkiem iść, więc musimy się zatrzymać w tym miejscu. Strasznie się rozpadało. Już tak naprawdę parasolka nam nie pomaga, więc wracamy do samochodu, zabieramy się i jedziemy z powrotem do Poznania. Mam nadzieję, że wam się podobały te krótkie filmy ze Świnoujścia i że e, zostawicie jakiś komentarz albo poddacie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobało, oczywiście dajcie łapkę w dół. Chociaż, czy naprawdę wam się nie podobało? Nie wierzę w to. Dobra, pozdrawiam, mam nadzieję, że u was świeci słońce. Ponad morzem pada deszcz. To tyle. Na razie.
In the rising sun, the hidden passenger that I've been taking.
Co?
Nie lubię deszczu.
Też nie lubię deszczu. Czekam na prom. Tak się kończy nasza przygoda ze Świnoujściem. <clears throat> Witało nas wiatrem, żegna nas deszczem. No ale co zrobić? Właśnie nam uciekł prom. Zabrakło raz, dwa, trzy, cztery, pięciu aut, żebyśmy się zmieścili. No i nic, musimy czekać teraz pół godziny na kolejny prom. Następnym razem nad morze trzeba przyjechać, jak będzie ciepło, wiosną albo latem.
Close your eyes, let's forget again. As you drag me down, I will take you in.
Siema, chciałem wam powiedzieć, że dojechałem do Poznania, szczęśliwie. Podróż była długa i męcząca ze względu na, na straszną pogodę. Ale się udało. Udało się i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Sam wyjazd, no co tu dużo mówić. Ja uwielbiam morze, szczególnie polskie morze, uwielbiam tam wyjeżdżać. Więc każdy taki wypad jest dla mnie totalnym resetem i e, powrotem tak naprawdę do dzieciństwa, bo e, z rodzicami dużo jeździłem właśnie nad morze. Tata mnie... Oj, o, ostrość, ostrość. O, brawo. Coś ostrość zgubił. Tata mnie często też zabierał.
Eee, zabierał mnie nad morze. Więc y, to wszystko przywołuje jakieś tam wspomnienia, do których lubię wracać. Jest zawsze miło. A tym bardziej miło, że w tym roku pierwszy raz zabrałem swoje dziecko, czyli swoją córkę, która zobaczyła morze i się mega śmiała. Choć później się, choć później się troszkę znudziło i już zaczęła patrzeć bardziej na ludzi przechodzących niż na samo morze, ale widzieć widziała, wie co to jest. Teraz nie pozostaje nic innego jak zabrać ją w góry. Sam bym w góry pojechał, byłem jak byłem mały ostatni raz, więc yy, czas to nadrobić. Wejść w jakiś szczyt, ale nie zimą, może na wiosnę.